Witam, tu SrebrnyBulion. Na dzisiejszym materiale powiem Wam, dlaczego kupuję srebrne monety, inwestuję w srebro. Także będę chciał inwestować w złoto. A powód jest przed nami, tak? Zobaczcie, jakie piękne monetki, za które dzisiaj nie możemy nic kupić. Wcześniej możemy za to kupić różne dobra. Na co dzień je wydawać na swoje potrzeby. Tutaj przed Wami jest niecałe 5000 zł. Wyobraźmy sobie teraz te 5000 zł, które mamy dzisiaj, za które nic nie jesteśmy w stanie kupić. Przed nami jeszcze obecnie działająca przynajmniej waluta. Na kanale Srebrne Prowokacje tam było fajnie przedstawione, że ten banknot, który ma nominał 100 zł, realnie można przyjąć, że jest warty 25 zł. Taka jest utrata wartości pieniądza od 95 roku, czyli straci na wartości czterokrotnie, na mocy nabywczej dokładnie mówiąc. Sami dobrze wiemy, że teraz do sklepu idąc 100 zł to nie jest tak dużo. Jak jeszcze byłem małym dzieciakiem, to rodzice za dużo mniejsze pieniądze zakupy robili. Teraz sam już wydaję dużo, a kupuję <laughs> mało tak naprawdę w sklepie. I to jest właśnie ten powód, dlaczego postanowiłem inwestować w srebro, w metale ogólnie odkładać swoje oszczędności, część, takie jak ta piękna Brytania. Naprawdę bardzo mi się podoba ta moneta. Już powtarzam się, ale robi wrażenie. To jedno sobie wyciągnąłem, ją będę palcowo dotyku i tak dalej. Dla eksperymentu zobaczyć, jak po prostu ta moneta się jakby zniszczy. Bo to jest teoretycznie bulion, mam jeszcze ich kilkanaście. A to zobaczymy, to będzie taka moja zabaweczka, <laughs> można powiedzieć. A więc tak. Przeliczyłem te wszystkie monety właśnie specjalnie po ten odcinek, żeby się dowiedzieć, ile tu jest złotych. No i jest sporo. Tak jak mówiłem, prawie 5000. Tu mamy jeszcze monety obiegowe, ale z okazji jakichś uroczystości władców zrobione. Tam dalej materiał na następny filmik, żeby wrzucić monety zagraniczne z tak zwanych demoludów.
Tutaj zobaczmy, co mamy. Tutaj z pewnością by Centuś mógł dużo powiedzieć. On się interesuje, ma bardzo duże kolekcje takich monet. One są już bez żadnej wartości. 20 zł, które nic nie jest warte, tak? Nic za nie kupimy. Te monety jeszcze są wykonane w miarę z takiego stopu, są po prostu takie twarde, ciężkie, nie? Ale te złotóweczki, no to jest naprawdę szajs. 1988 rok. Nic nie ważą, nie wiem, z czego to jest zrobione, ale to nawet wygląda jak badziewie. Także tymi monetkami możemy sobie pograć dla zabawy w pokera, bo już nic z nimi nie zrobimy. To jeszcze można zbierać. Oczywiście, że w każdym pieniążku jest to jakaś wartość sentymentalna może być, numizmatyczna. Może no w tych nie zbyt ona wielka. Nie oszukujmy się. Ale to, co każdego, kto już jest świadomy, czym jest waluta ogólnie, jakim on jest jakby ryzykiem i obarczona utratą wartości. To każdy, kto się już nad tym zacznie zastanawiać, jest świadomy tego, to wie, że to za ileś czasu może też być nic nie warte. Może też być papierek, który włożymy w książkę jako zakładkę, bo z niego już nic nie kupimy, tak? A to srebro, no jak pokazuje historia, zawsze ma wartość, tak? I ta wartość rośnie. Wartość rośnie, a to spada. Później dodadzą 0. Nie wiadomo, jak będzie się gospodarka i tak dalej rozwijać. I tak dalej. Jak mieliśmy te monety 100 tysięcy. Tutaj, jak widzimy, największy nominał 100 zł w monecie. Ale banknoty były tysiaczki, tak? Chyba z Kopernikiem, jak się nie mylę. Takie niebieskie bodajże. Mówię, tu na pewno na ten temat to by dużo mógł Centuś powiedzieć, bo on bardzo dużo ma tych monet, dużo ich kupował. Sporo wiedzy. O, tylko pokażę, już nie będę przyciągał tylko tego filmiku. Powiedziałem po prostu dlaczego, żeby wyjaśnić, dlaczego kupuję srebro w ogóle. Tu są monetki, które wyciągnąłem. <laughs> Tu są jeszcze jakieś centy, nie centy włoskie.
No, a tam w albumie na następnym materiale wyciągnę je, posegreguję te zagraniczne monetki i coś o nich opowiem. Pokażę w ogóle, jakie mam. Także to będzie na tyle na ten materiał, w którym powiedziałem dlaczego, wyjaśniłem, dlaczego kupuję srebro, a także będę chciał kupować złoto. Także dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.